Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieków. Amen. Posłuchajmy Ewangelii według świętego Marka z dwudziestej trzeciej niedzieli zwykłej roku B. Rozdział siódmy, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego siódmego. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili. Lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Przypatrywaliśmy się, moi drodzy, tydzień temu tym pierwocinom Jego stworzeń, którymi, którymi my mamy być. Pierwocinom, czyli znakom Jego pierwszeństwa. To, co jakoś wraca do mnie też z tego poprzedniego tygodnia, jako też takie przejście do dzisiejszego słowa, to właśnie to. Ja mam być pierwszy, który świadczy, że On, Bóg, jest pierwszy. Świadczy codziennością, życiem. Tak mam być pierwociną, tym, tym pierwszym. Jakąś, może i tak możemy to, można to powiedzieć, jakąś moją ambicją ma być Abym był w tym pierwszy, nie w znaczeniu, nie wiem, olimpijskim, jakichś zawodów sportowych, że muszę wygrać, ale że tak to rozumiem, czy bardziej tak to rozumiem, że tu właśnie nie chodzi o jakąś rywalizację między nami, ale że ja wraz z pierwszym pojawieniem się, z pierwszym słowem, z pierwszym spojrzeniem, z pierwszą minutą dnia naszego spotkania i tak dalej, ja od samego początku mam być świadkiem tego, że On, Bóg, jest pierwszy. Także kiedy spotykam kogoś, to, to mam być tak czytelny, że już od samego początku będzie wiadomo, że w moim życiu pierwszy jest Bóg i że to dla mnie jest wartością, wielką wartością. Pierwszą wartością. Tak, jestem, powtórzę, jestem na tyle czytelny, że to od razu wiadomo, że, że nikt się nie musi tego domyślać. I to nie dlatego, że ja idę ze sztandarem Bóg jest moim zbawieniem, czy że od razu zaczynam to mówić. Okej, zanim się przywitamy, to chcę ci powiedzieć, że wiesz co, w moim życiu jest tak, że Bóg jest pierwszy. Tak, Bóg jest najważniejszy. Nie tędy droga. Nie w taki sposób. To ma być czytelne w moim, we wszystkim. Tak? W mowie również, ale też w spojrzeniu, w gestach i dalej w mowie. Zresztą o tej mowie, o mówieniu dzisiaj mamy trochę w liturgii słowa, w Ewangelii. Takim słowem, kluczem, który umieściłem na naszej grafice jakoś obrazującej tę niedzielną refleksję, to jest mógł prawidłowo mówić. I, i to stwierdzenie, ono mi rozświetla całość tego tekstu razem z tym połączeniem tego z naszą zeszłotygodniową refleksją. Ja jako człowiek mogę prawidłowo mówić. I rozumiecie, że tu nie chodzi o jakąś no, aparat mowy i tak dalej. Choć literalnie w tekście to o to chodzi. Ale uczymy się słuchać słowa na różnych poziomach.
Tak, tutaj oczywiście w tym pierwszym historycznym poziomie mamy do czynienia z człowiekiem głuchoniemym. Ktoś, kto nie słyszy i ktoś, kto nie mówi. Jezus go uzdrawia i on słyszy i od razu zaczyna prawidłowo mówić. To jest ten cud. Tak, mówi jasno, wyraźnie, zna słowa i tak dalej. Ale to prawidłowo mówić yy, też możemy yy, przeczytać na poziomie duchowym. To słowo prawidłowo, tak? Pra- mogę prawidłowo mówić. Jeszcze na momencik zatrzymam się przy tym. Tak? Mogę prawidłowo mówić, bo jestem do tego zdolny. Tak? Mam zaszczepione w sobie, wracam do zeszłotygodniowej refleksji do listu Jakuba, mam zaszczepione w sobie słowo prawdy. Jestem zrodzony przez słowo prawdy. I dlatego, że u moich początków stoi słowo prawdy, stoi prawda, że ja mam to słowo w sobie zaszczepione, ono we mnie jest. Nie tylko stoi u mego początku, to też, ale ja mam je w sobie zaszczepione. Tak, to ono jest tam wewnątrz. Tak, nie będzie tak, żeby go we mnie nie było. To dlatego ja mogę prawidłowo mówić. Mam taką zdolność. Oczywiście ja mogę w sobie tę zdolność pogrzebać, ale w sobie pogrzebać. Ona dalej we mnie będzie. Ja mogę jej nie używać. Ja mogę o niej nie wiedzieć. Ale to słowo prawdy, ono jest we mnie zaszczepione. Więc moja natura, ludzka natura, to, że jestem człowiekiem, to sprawia, że ja mogę prawidłowo mówić. Co to znaczy prawidłowo? Jakie tam jest słowo? Słowo, które odeśle nas w takim słuchaniu tego greckiego słowa, tam jest słowo ortos, tak? Czyli do czego nas to odeśle? No do ortografii, tak? Prawidłowego pisania. A tutaj mamy prawidłowo mówić, ale ortos to mm, można przetłumaczyć również tak prawidłowo, zgodnie z prawdą. Zrodził nas przez słowo prawdy, to już było. Ale to ortos można też przetłumaczyć poprawnie, prosto, ale też słusznie, trafnie.
Czyli to prawidłowo mówić, to będzie mnie odsyłało do tego, że ja mam w sobie zaszczepione słowo prawdy, ja mogę je w sobie wydobyć, mogę je w sobie rozpoznać, mogę je w sobie usłyszeć i do tego jestem oczywiście zaproszony przez Pana Boga. To jest jakimś moim życiowym zadaniem, żeby, żeby tę prawdę, która we mnie jest, rozpoznawać. Właśnie tutaj jest ważny punkt, może niekoniecznie wprost z tego tematu, ale rozpoznawać prawdę, nie, nie tworzyć. Ja nie tworzę prawdy, ja nie jestem źródłem prawdy. Źródłem prawdy jest Bóg, a ja jestem zaproszony, żeby tę prawdę rozpoznać, odkryć. Gdzie? W głębi swego serca, tam gdzie ona jest zaszczepiona, tam gdzie w głębi tego centrum dowodzenia mojego mówi do mnie Bóg. Rozpoznać prawdę. O mnie, o świecie, o moim powołaniu. Jesteśmy w Tak na Serio, czyli o, o, o małżeństwie, które tworzysz, o rodzinie, o, o byciu mężem, o byciu żoną, o byciu matką, o byciu ojcem, dziadkiem, babcią, wujkiem, ciocią. Rozpoznać prawdę. Tak, to też jest, myślę, ważne pytanie, które, z którym warto się zmierzyć, które warto sobie zadawać. Czy ja tę prawdę rozpoznaję? Czyli czy to jest jakby stałym punktem w jakimś moim planie na życie, na, na dzień, na tydzień, na miesiąc. Bo, bo to nie jest tak, że, że ja to, okej, to ja już wszystko wiem. Nie. Tak, bo to jest zawsze wyzwanie, co jest dla mnie na dziś. To jest to słuchanie słowa. Przyjmijcie zaszczepione w was słowo, co rozważaliśmy tydzień temu. Czyli czy ty rozpoznajesz tę prawdę, czy ty jej szukasz, czy ty to zgłębiasz, bo, bo może w twojej codzienności, w twoim małżeństwie, w twoim rodzicielstwie są nowe wyzwania, przed którymi stajesz. Tak, może rozpoznałeś prawdę o tym, jak być mężem w czasie miesiąca miodowego, podróży poślubnej. Ale już nie wiesz, jak być mężem w piątą rocznicę ślubu. I dalej. Może rozpoznałaś prawdę o tym, jak być matką niemowlaka, jak być mamą na, na tym etapie życia swojego dziecka zero trzy. Ale może dziś twoje dziecko już nie ma trzech lat, tylko trzynaście. I metody stosowane w tym wieku zero trzy dziesięć lat później już naprawdę nie działają.
Więc trzeba tę prawdę, jak być mamą trzynastolatka, a może być też tak, że, że pierwszym waszym dzieckiem był syn i rozpoznaliście jako rodzice prawdę, jak być rodzicami trzynastolatka, ale jak być rodzicami trzynastolatki? Może rozpoznaliście, jak być rodzicami trzynastoletniej Julii, ale trzeba też rozpoznać, jak być rodzicami trzynastoletniej Kasi. Bo Kasia to nie jest Julia. To jest właśnie ta potrzeba ciągłego rozpoznawania, ciągłego wsłuchiwania się w słowo prawdy, które zaszczepione jest w każdego z nas. Bo możesz prawidłowo mówić do trzynastoletniej Julii i do trzynastoletniej Kasi. Możesz prawidłowo mówić do, do twojej żony tydzień po ślubie i możesz prawidłowo mówić do niej dwadzieścia osiem czterdzieści pięć lat po ślubie. Możesz prawidłowo mówić, tylko potrzebujesz to w sobie odkryć, rozpoznać, uchwycić. To jest też związane, jedno z tłumaczeń tego ortos, to jest też związane z wyborem. Bo ortos można przetłumaczyć słusznie, trafnie. Słyszę te polskie słowa jako takie, które, które wskazują na, na mój wybór, że ja podejmuję decyzję, jak mówię. Mówienie tutaj, rozumiecie to, yy, traktuję bardzo szeroko, jako całość zachowań. Nie tylko te słowa, które wypowiadam, choć oczywiście to też, ale właśnie to, co też powiedziałem wcześniej, moje gesty, moje spojrzenia i tak dalej. Czyli to prawidłowo mówić, to jest też związane z moim wyborem. Bo ja może nieraz będę chciał się zachować, powiedzieć to czy tamto, bo mi to będą dyktować moje emocje, ale to nie będzie słuszne, a na pewno nie będzie to trafne. No i może słuszniejsze będzie tak, w pewnym momencie zamilknąć, pozwolić sobie na nazwanie mojego stanu, moich emocji, na poradzenie sobie z tym, na właśnie odebranie, odkrycie, o czym one mnie informują, co one mi takiego mają do powiedzenia, bo moje emocje mi mają coś do powiedzenia i niekoniecznie ja muszę to od razu wyrażać wobec drugiej osoby, bo najpierw to jest informacja dla mnie, tak jak ze Słowem Bożym. To jest najpierw informacja dla mnie, dopiero potem mogę się podzielić. Więc to jest też pytanie, na ile ja w tym moim mówieniu, czyli ogólnie rzecz ujmując, codziennym zachowaniu, byciu, na ile ja wybieram to, co słuszne, na ile ja jestem świadomy, że, że to, co i jak komunikuję tak mojej żonie, moim, moim bliskim, moim dzieciom, że to jest mój wybór. Ja mogę go oddać na przykład moim emocjom, ale wtedy stanę się ich zakładnikiem, a to nie o to chodzi. One tylko pokornie przychodzą, żeby mnie o czymś poinformować. Więc powtórzę pytanie, które jakoś wydobywam z tego mógł prawidłowo mówić, jest też takie. Na ile ja jestem świadomy, że to, co i jak mówię, komunikuję, że to jest kwestia mojego wyboru. No i tę umiejętność wybierania dobrze jest ćwiczyć. To jest kwestia mojego człowieczeństwa, mojego rozwoju w tym człowieczeństwie. Z tym stawia to, jakby pokazuje mi to dzisiejsze słowo, to, to prawidłowo mówić. Ono, ten zwrot jakby stał się dla mnie taki bardzo wyrazisty, ostry na dziś. Mógł prawidłowo mówić, ale jak to się stało, że on zyskał tę zdolność? No to jest już kwestia jego spotkania z Jezusem. Jezus mu to umożliwia. Jezus, czyli kto? Czyli prawda, czyli Słowo Ojca. On, który jest Słowem Ojca, czyli co? Czyli komunikuje Ojca, opowiada o Ojcu, objawia Ojca.
On uczy mnie tego samego. Żebym ja, i wrócę jeszcze, bo jak Jezus komunikuje Ojca? Całym sobą, całym swoim życiem, wszystkim. I tym, co mówi, i tym, co robi, i tym, jak to robi. Wszystkim. Więc Jezus uczy mnie też tego, żebym i ja komunikował miłość Ojca całym sobą, wszystkim. No i do tego uzdalnia Jezus. Dlaczego On? No bo On jest Słowem. Czyli On jest tym osobowym Słowem. Czyli On cały jest tym komunikowaniem Ojca. Kiedy jestem przy Nim, z Nim, no to się tego uczę. Ale dlaczego, jakby idę w górę tego tekstu, dlaczego mogło dojść do tego spotkania Jezusa, który jest Słowem Ojca, który komunikuje Ojca, z tym głuchoniemym? Gdzie to spotkanie się dokonuje? W Dekapolu. W tym takiej, w takiej unii dziesięciu miast. Pogańskich miast. Do tego spotkania dochodzi na pogańskich terenach. Czy Jezus już w tym Dekapolu kiedyś był? W narracji Markowej? Tak, był. Dwa rozdziały wcześniej, w piątym rozdziale. Znacie tę historię doskonale. Jezus wyrzuca demona z człowieka w piątym rozdziale, w Dekapolu. Tego demona, którego pyta o imię i w końcu mu zdradza Legion, bo nas jest wielu. I co się wtedy dzieje? Jezus jest poproszony przez mieszkańców Dekapolu, aby ich zostawił, aby odszedł z ich granic. Przestraszyli się Jezusa. Ale co dzieje się jeszcze? Ów oswobodzony z demona człowiek chce iść z Jezusem. Chce być przy Nim, chce stać się Jego uczniem, tak jak inni Jego uczniowie. Chce za Nim chodzić. Chce wsiąść z Nim razem do łodzi i przeprawić się na drugą stronę Jeziora Galilejskiego, tam gdzie Kafarnaum, Betsaida i inne miejsca. I dzieje się w tym piątym rozdziale Marka coś nietypowego. Jezus mu nie pozwala. Mówi mu nie.
Mówi mu, ale idź i opowiadaj wśród swoich o tym wszystkim, co ci się stało. I w dwudziestym wersecie piątego rozdziału Marka czytamy: poszedł więc i zaczął rozgłaszać w Dekapolu wszystko, co Jezus mu uczynił, a wszyscy się dziwili. I do naszego dzisiejszego spotkania Jezusa z głuchoniemym dochodzi właśnie dlatego, przez posługę tego jednego, który posłuchał Jezusa, w którym zostało wydobyte słowo prawdy. On to słowo prawdy usłyszał, chciał, chciał za tym osobowym słowem prawdy pójść, przy nim już zostać. A Jezus mówi mu, nie, idź i głoś to słowo, opowiadaj o tym wszystkim, co ci uczynił Pan. Bądź świadkiem. Dochodzi więc do czegoś niezwykłego w Dekapolu. Przez posługę tego jednego, uwolnionego od demona człowieka. Niechęć, strach mieszkańców Dekapolu pod wpływem jego świadectwa, jego opowieści o Jezusie, jego głoszeniu Ewangelii. Niechęć i strach mieszkańców Dekapolu ustępują, a miejsce niechęci i strachu zajmuje podziw, zadziwienie. I to umożliwia to dzisiejsze spotkanie Jezusa z głuchoniemym. Nie bój się, że czasem jesteś jedynym żyjącym słowem prawdy. Nie bój się, nie obawiaj, że czasem jesteś jedyną osobą, która usłyszała słowo, przejęła się nim. Skup się na Jezusie, na słowie prawdy i po prostu, nawet w takim Dekapolu, nawet pośród zdziesięciokrotnionego strachu, niechęci, nawet wobec wyraźnie zdeklarowanego odrzucenia Jezusa, bądź Jego świadkiem. Bądź Jego świadkiem i, i mów, jakie wielkie rzeczy uczynił ci Pan. Tak po prostu.
Powoli, jak kropla drążąca skałę, to świadectwo, to słowo prawdy będzie robiło swoją robotę. Będzie przygotowywało serca tych niechętnych, zalęknionych ludzi na przyjęcie Jezusa. Będzie w nich budziło podziw, bo miłość zawsze będzie rodziła podziw. Jak długo to trwać będzie? Nie wiemy. Jak długo trwało to głoszenie uwolnionego od demona człowieka w Dekapolu? Nie wiemy. W narracji u Marka dwa rozdziały. Ale to nie o to chodzi. Nie wiemy, jaki czas minął od pierwszego przyjścia Jezusa do Dekapolu do drugiego. Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec zamierzył swoją władzą. Czuwajcie, siejcie, świadczcie. Prawidłowo mówcie. O to tutaj chodzi. Prawidłowo mówcie o Bogu, prawidłowo mówcie o życiu, o świecie, o małżeństwie, o rodzinie, bo dziś mamy wiele nieprawidłowej mowy, niesłusznej, niepoprawnej, niewłaściwej, nieprostej, nietrafnej, ale zawiłej, poplątanej, błądzącej, wprowadzającej w błąd, złej. Trzeba w tym świecie, czy pozornie dobrej, taką też dziś mamy, trzeba w tym świecie ludzi, którzy będą prawidłowo mówić. Trzeba w waszym małżeństwie, żebyście prawidłowo mówili też o sobie i do siebie. Trzeba w wychowaniu dziś, w rodzicielstwie prawidłowo mówić. Niech Pan na to prawidłowe mówienie z całą pokorą, z całą cichością, z całą łagodnością, ale też z całą jednoznacznością tego słowa prawdy. Niech na to Pan nam błogosławi i niech Jego chwała wypełnia się w każdym czasie, w miejscach, sposobach, okolicznościach, które On wybierze. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Miejcie dobry tydzień, zostańcie z Bogiem.